Cześć! Ta wskazówka dotyczy tego, jak możemy pomóc naszym dzieciom nauczyć się rozwiązywać problemy i konflikty. W końcu pokonywanie wyzwań może być stresujące, dlatego ważne jest, aby nauczyć swoje dziecko lub nastolatka tej ważnej umiejętności życiowej. Oto sześć prostych kroków, które pomogą w rozwiązywaniu problemów. Po pierwsze, zidentyfikuj problem, przed którym stoi dziecko. Po drugie, pomyślcie o kilku możliwych rozwiązaniach. Po trzecie, ustalcie, jakie mogą być rezultaty każdego z rozwiązań. Po czwarte, wybierzcie wspólnie jedno rozwiązanie. Po piąte, zachęć dziecko do wypróbowania go. Po szóste, jeśli się udało, to świetnie. Jeśli nie zadziałało, powiedz dziecku, żeby się nie martwił i po prostu spróbował innego rozwiązania. Kiedy coś idzie nie tak, zbyt, zbyt łatwo jest się zdenerwować i obwiniać nasze dzieci, ale tak naprawdę potrzebują one kogoś, kto pomoże im uporać się z problemami. Możesz im w tym pomóc, robiąc przerwę. Jeśli czujesz, że zaczynasz się denerwować, zrób dziesięciosekundową przerwę i skup się na spowolnieniu wdechu i wydechu. Pomoże ci to reagować w spokojniejszy sposób. Gdy wspólnie z dzieckiem staracie się znaleźć rozwiązanie problemu, z pomocą może przyjść kilka zasad. Po pierwsze, pozwól dziecku wyrazić, jak się czuje. Po drugie, wysłuchaj, co ma do powiedzenia. Po trzecie, postaraj się spojrzeć na sprawy z jego perspektywy. Po czwarte, podziękuj swojemu dziecku za otwartość i zaufanie. Pamiętaj, że pomoc dziecku w nauce rozwiązywania problemów będzie czymś, co zabierze ono ze sobą do końca życia.